Czas na kolejną część naszej tureckiej wyprawy. Ponownie jesteśmy z G K S-em Tychy. Tym razem naszym gościem jest Damian Kądzior, piłkarz tej drużyny. Cześć, Damian.
Witam serdecznie.
No i Damian, od razu pytanie do ciebie. Który to twój zagraniczny obóz w karierze?
O, to od razu mocne pytanko. Yy,
Trochę trzeba przewertować szufladek w
Quizowe, quizowe, bo wiem, że
trochę
głowie.
lubisz quizy.
tak, wiesz co? Myślę, że tak zacząłem takie obozy zagraniczne od osiemnastego roku życia, jeszcze, jeszcze jako, jako młody chłopak w Jagiellonii. Później na pewno była, było trochę przerwy, bo, bo też grałem w tych niższych ligach i, i nie było takiej możliwości. Chociaż będąc zawodnikiem Wigier, wtedy mieliśmy taki okres i, i bogatego właściciela, pana Darka Mazura, tak więc zabrał nas kiedyś na obóz do Cypru. No myślę, że osiemnaście, teraz mam trzydzieści trzy, piętnaście, no kurde, myślę, że za granicą to tak z dziesięć, z dziewięć lat yy, na takich obozach zagranicznych to, to już by było.
A jak ty się czujesz przede wszystkim piłkarsko, fizycznie, no, no w tym momencie, na tym etapie przygotowań, bo wczoraj podczas drugiej połowy meczu towarzyskiego, no trzeba przyznać, że wyglądało to dosyć konkretnie, tak, na swoje barki.
Wziąłeś sprawę w swoje ręce.
Na pewno czuję się dobrze. Yy, jest, jak to mówią, jest nowy rozdział, tak, mamy całkowicie nową drużynę, yy, nowy rok i po prostu fajnie, że, że ten rok zacząłem tak, jak, jak zacząłem. Na razie jestem, jestem, yy, jestem zadowolony.
Jaki pierwszy sparring, taki cały rok może.
No pierwszy sparring w sumie graliśmy z Goczałkowicami jeszcze w Polsce, tak więc teraz był pierwszy tutaj na tureckiej ziemi, natomiast cieszę się z tego, no fajnie się czuję na razie.
Racja, trzy do jednego chyba.
Cieszę się też z tego, że, że jestem zdrowy, że, że te obciążenia pomimo już takiego <laughs> wieku po prostu jakoś mi nie przeszkadzają, cały czas się dobrze czuję. Przede wszystkim fajnie głowa odpoczęła teraz przez, przez ten czas, troszkę czasu z rodziną, trochę pozwiedzaliśmy i, i człowiek z taką nową energią przyjechał tutaj i przede wszystkim pracować, bo wydaje mi się, że tak jakby teraz wszyscy jesteśmy świadomi, o co my tak na dobrą sprawę na tą wiosnę chcemy grać.
To tak o tę wiosnę jeszcze podpytam, co takiego się wydarzyło? Czy już masz jakąś taką diagnozę? No bo gdy rozmawialiśmy jeszcze na początku tego sezonu, to no raczej spodziewano się, że będziecie walczyć o tę górną szóstkę, a nie o dolną.
No pamiętam, jak, jak przyjechaliście i, i rozmawialiśmy, rozmawialiśmy wtedy w Tychach, tylko że my jako drużyna byliśmy wtedy w trochę innym momencie, tak? I była ta taka, można powiedzieć, euforia po tym fajnym początku.
Po meczu z Wisłą, w którym ten, ten wynik mógł pójść w dwie strony, koniec końców gdzieś tam przegraliśmy, ale, ale od tej szóstej czy siódmej kolejki no nasza gra już nie wyglądała tak, tak kolorowo. Może gra sama w sobie w niektórych meczach nie była jakaś, jakaś mega zła, natomiast no wynikowo, wynikowo bardzo ciężki moment. Też gdzieś kiedyś mówiłem, że nie pamiętam, żebym w swojej całej karierze miał, miał aż taką serię meczów, meczów bez, bez wygranej, tak więc trzeba to było po prostu przetrawić, być świadomym tego, ile jest pracy przed nami. Też mamy teraz bardziej doświadczoną drużynę, może drużynę taką, która jest bardziej zbalansowana do tego, żeby po prostu na, na wiosnę lepiej to wyglądało, a, a gdzieś o przyczyny tego, czemu to tak wyglądało na, na jesień, no to no ja też nie jestem ani trenerem, ani działaczem, żeby gdzieś tutaj stawiać jakieś diagnozy, natomiast no wydaje mi się, że w pewnym momencie po prostu ta spirala się na tyle nakręciła, że, że było za dużo mm, tych błędów w defensywie, za dużo tych straconych bramek i, i też przeciwnicy może w pewnym momencie trochę już się na nas tak nastawiali, że, że było nam coraz ciężej, a gdzie przegrywasz jeden, drugi, trzeci mecz i, i często tracisz też kuriozalne bramki, no to, to też później mental ciężko jest dźwignąć, natomiast no każdy z nas jest profesjonalnym piłkarzem i wydaje mi się, że każdy powinien sam wyciągnąć przede wszystkim wnioski, co było nie tak też w tamtej rundzie i, i mam nadzieję, że, że teraz y, napiszemy nowy rozdział dla, dla G K S-u Tychy.
Powiedziałeś o tej fatalnej serii, powiedziałeś też o mentalu. Jak ty jako jednostka znosiłeś te bardzo słabe tygodnie, jeżeli chodzi właśnie o sferę mentalną?
No na pewno y, może dla mnie inaczej tak jakby do tego podchodziłem, ja inaczej do tego podchodziłem, bo może aż takiej serii nigdy w życiu nie miałem, ale też w swoim życiu, jak to każdy sportowiec, miałem i wzloty, i, i upadki. I, i po prostu, nie wiem, od kilku lat człowiek pracuje z trenerem mentalnym i po prostu to jest normalna część sportu, że, że czasami są takie momenty jak, jak ten i po prostu następnego dnia człowiek był wkurzony, że, że po prostu wygląda to jak wygląda, ale, ale przychodził od poniedziałku i, i po prostu robił wszystko do tego, żeby, żeby tę sytuację w weekend zmienić. I to, że nie wychodziło, po prostu no, są czasami takie w życiu momenty, nie zawsze jest, jest kolorowo, ale, ale ważne, że teraz przyjeżdżając tutaj właśnie po nowym roku, to, to nie tylko ja, ale, ale widzę tutaj w drużynie, my jako cała drużyna po prostu chcemy zrobić wszystko, żeby, żeby ta sytuacja się nie powtórzyła, bo, Bo wiemy, że gramy naprawdę o coś dużego. W tym momencie dla nas y, najważniejsze jest jak najszybsze utrzymanie, utrzymanie w lidze i zmazanie tej plamy po prostu tego, jak jako zespół wyglądaliśmy na, na jesień.
Wiem, jak dobrze współpracowało ci się z Arturem Skowronkiem. Mówiłeś, że nie pamiętasz, kiedy ostatnio miałeś tak długo piłkę przy nodze jak za tego trenera. Dużym ciosem nie tylko dla ciebie, ale i dla całej drużyny było to, że jednak ta misja się nie powiodła i trener stracił pracę?
Wydaje mi się, że zawsze zmiana trenera jest czymś takim, że coś musi się wydarzyć, tak? No, jeśli wszystko byłoby ok, to na pewno tej zmiany by nie było. Natomiast y, wydaje mi się, że my jako zawodnicy też byliśmy świadomi, że, że my w pewnym stopniu też byliśmy odpowiedzialni za to. To nie była tylko wina i wyłącznie, nie wiem, trenera czy sztabu, tylko my jako zawodnicy często wychodzimy na boisko i po prostu musimy, musimy podejmować decyzje, musimy reagować na, na sytuacje boiskowe i po prostu dźwigać ciężar wyniku i tego, co też się dzieje w klubie. I na pewno ja z trenerem miałem okazję pracować no, dosyć krótko, tak? Natomiast uważam go za, za bardzo dobrego trenera. Też wydaje mi się, że tutaj są zawodnicy, którzy, mm, których bardzo, można powiedzieć, poziom piłkarski i, i takie samo ich nazwisko takie w Polsce na pewno, na pewno dźwignął też trener dzięki, dzięki pracy z trenerem, bo, yy, bo też transfery, które, które gdzieś chłopacy trafiali do, do innych klubów po tamtej fajnej rundzie, co, co trener był trenerem G K S-u. Wydaje mi się, że dużo zawodników ma bardzo dużo tutaj po prostu tak jakby mm, zawdzięcza dużo dla, dla trenera. Ja też na pewno będę go, będę go dobrze wspominał, ale tak jak mówię, no w sporcie wygląda to często tak, że jak nie ma wyników, no to, to często trener traci posadę i my po prostu już od tego momentu odcięliśmy to wszystko. Jest teraz nowy rozdział, my mamy całkowicie nową drużynę, jest nowy, jest nowy trener, jest nowy, są nowi ludzie w sztabie, tak więc my jako piłkarze skupiamy się na tym, co jest tu i teraz i chcemy najlepiej, żeby każdy z nas się rozwijał i chcemy najlepiej też dla klubu.
Przechodząc płynnie do nowego trenera, do trenera Łukasza Piszczka, jak wyglądają wasze relacje, bo to jest też troszeczkę inna sytuacja, spotykaliście się na zgrupowaniach reprezentacji Polski, czy na przykład mówicie sobie na ty, jak to <laughs> wygląda?
Nie, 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 nie. Oczywiście, że panie trenerze, ja, ja zawsze do, do każdego trenera, z którym współpracowałem, yy, z szacunkiem yy, i, i po prostu dla mnie to jest normalna sprawa, tak? Yy, trener Piszczek jest teraz moim trenerem, to, że gdzieś tam dwa razy yy, złapaliśmy się na zgrupowaniach, no to, yy, to było <laughs> bardzo dawno temu. Ale, ale jestem tak jakby bardzo zadowolony z tego, jak, jak to teraz wygląda, z tego, jak, jak pracujemy tutaj w Turcji i mam nadzieję, że po prostu to, jaki, jaki tutaj zachodzi w tym momencie proces, przełoży się na to, żeby żeby G K S na wiosnę był taką optymalną wersją tego, na co, na co jest ten zespół stać.
A co zmieniło się po przyjściu nowego trenera?
Co zmieniło się? No na pewno kadra zespołu w tym momencie wygląda, wygląda
No, nowa
No, kilka transferów
inaczej, tak?
drużyna. <laughs>
zrobiliście.
Tak, no z tego co chyba liczyliśmy wczoraj, dziewięć transferów, tak?
Nowa drużyna.
Zgadza się.
Dziewięć transferów przychodzących, paru chłopaków, którzy byli z nami w tamtej rundzie nie ma. Na pewno jest ten proces treningowy troszkę, troszkę inaczej wygląda, też my wszyscy poznajemy tak jakby jeden drugiego piłkarza też nawzajem, bo, bo z niektórymi piłkarzami no, ja wcześniej na przykład nie miałem, nie miałem w innych klubach do czynienia, z niektórymi gdzieś tam się znałem, ale, ale zawsze mm, tyle zmian to jest, to jest po prostu proces, a, a ja i tak w tym momencie jestem zaskoczony i bardzo zadowolony, wydaje mi się, z tego, że, że to dosyć płynnie idzie i, i od, w sumie trenujemy dwa tygodnie i, i wygląda to nieźle, jak, jak na tak krótki czas.
To, to z kim z nowych zawodników masz najlepszy kontakt?
Znaczy, no dużo rozmawiamy też z Igorem Łasickim, bo, bo jesteśmy gdzieś w tej radzie drużyny i, i takie sprawy codzienne też, też przy okazji tego, że, że po prostu <laughs> mamy okazję na te tematy rozmawiać, to, to rozmawiamy, rozmawiamy dużo, ale i z każdym zawodnikiem, i czy z Jackiem Wuwerem, który, który przyszedł teraz z, na przykład z Goczałkowic, czy, czy z Danim Sandovalem, czy z Pawłem Łysiakiem. No ja ogólnie jestem na tyle otwartą osobą, że szybko w miarę przełamujemy, przełamujemy te, te, te pierwsze lody.
Dla ciebie to jest też budujące, że zostałeś drugim wicekapitanem, że ta twoja rola w drużynie rośnie?
Przyznam się szczerze, że to jest dla mnie też nowa funkcja, natomiast no, we wcześniejszych klubach nigdzie nie miałem okazji być tym drugim wicekapitanem. W Radzie Drużyny zdarzało mi się być już, już, już parokrotnie, natomiast dla mnie to jest fajna sprawa, bo to też pokazuje, że gdzieś sztab szkoleniowy i, i trener w nas widzą takie osoby, które, które mogą mieć ten większy wpływ taki na drużynę i, i z tego się powodu cieszę. No Daniel Rumin, z którym też jestem w pokoju, nie wiem, wczoraj się śmiał, że jak pierwszy raz założyłem opaskę w swoim życiu na, na, na meczu, no to, to, to tak, to, to strzeliłem dwie bramki, tak więc no fajne, fajne, fajne takie wyróżnienie, ale wydaje mi się, że, że to jest też taka funkcja, która po prostu jest na, na tyle odpowiedzialna, że po prostu my musimy robić wszystko i pomagać też przede wszystkim dla Igora, bo, bo też to jest nowa osoba, nowa osoba w drużynie, on jest z nami dopiero niecałe dwa tygodnie, tak więc naszym zadaniem też jest to, żeby Ten przekaz między nami wszystkimi był na odpowiednim poziomie.
To od razu dwie bramki, wywalczony karny. Podczas tego piątkowego sparingu widzieliśmy momentami naprawdę dużą intensywność, jeżeli chodzi o grę G K S-u Tychy, wysoki pressing. Jak ty się odnajdujesz w takim stylu gry?
To znaczy z tym wysokim pressingiem, no to też i w tamtej rundzie było wiele takich spotkań, gdzie, gdzie graliśmy intensywnie, szczególnie na, na początku sezonu. No tak jak wcześniej wspomniałem, no jeśli chodzi o te aspekty fizyczne, to, to pomimo tego, że, że w tym roku będę miał trzydzieści cztery lata, no to jeszcze ten, ten czas nie czuję, żeby, żeby mnie jakoś mega gonił. Na razie jest wszystko ok. Wiadomo, obóz jest ciężki, ale tak jak każdy obóz i po prostu jeśli w głowie się nastawi odpowiednio do tego, że obóz jest po to, żeby pracować, to, to ciało ludzkie może wejść naprawdę na wyżyny, dlatego wydaje mi się, że pod tym względem nie mam problemu. Wiadomo, że trochę siedzi w nogach te kilka dni podwójnych jednostek treningowych, ale jak wychodzisz na sparring, to, to człowiek szybko o tym zapomina i po prostu stara się realizować to, co, co chce od nas sztab.
To ja też dopytam o treningi, jak to u was teraz wygląda? Czy jest duża zmiana w stosunku do tego, co było za trenera Skowronka, czy może bardziej zwracacie uwagę za trenera Piszczka na rozwój jednostki, na rozwój danej formacji, na rozwój całościowy? Jak to wygląda?
Yy, ciężko powiedzieć, aż wydaje mi się, że jeśli chodzi o intensywność treningów, to, to ta intensywność jest na bardzo fajnym poziomie. Yy, jeśli chodzi o, o rozwój, to co powiedziałeś, to, to wydaje mi się, że w tym momencie my musimy patrzeć przede wszystkim na, na G K S Tychy jako drużyna, bo, bo żadna pojedyncza jednostka yy, gdzieś tam nie jest, yy, nie jest najważniejsza, tylko w tym momencie my jako G K S Tychy musimy, musimy po prostu jak najszybciej zapewnić sobie utrzymanie w tej lidze, a jak drużyna będzie grała dobrze, to zawsze później jeden, drugi czy trzeci chłopak też będzie, też będzie rósł, dlatego pod tym względem wydaje mi się, że intensywność jest może nawet wyższa niż, niż, niż wcześniej trenowaliśmy, ale na koniec i tak wykładnikiem są, są zawsze te mecze ligowe. Tak jak na początku wspomniałem, wydaje mi się, że każdy, pomimo tego, że może być trochę zmęczony, ale to jest normalne, to, to naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego, jak, jak to wszystko teraz wygląda na obozie.
A w jakim aspekcie piłkarskiego rzemiosła twoim zdaniem G K S ma największe rezerwy?
Kurde, no patrząc na poprzednią rundę, to, to wydaje mi się, że, mm, że, że ta gra w obronie i, i wydaje mi się, że miejsce, w które w tym momencie zajmujemy, to też jest, to też jest trochę pokłosie tego, że ile straciliśmy bramek w tej, w tamtej rundzie i, i nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o, nie wiem, o bramkarzach, obrońcy czy defensywnych pomocnikach, tylko o, o grze obronnej całego zespołu, bo, Bo, bo to jednak jest taki fundament do tego, że no jak nie będziesz, nie będziesz tracił tych bramek, to, to zawsze ta szansa na, na zdobycie punktów jest większa, a, a z przodu wydaje mi się dysponujemy no, fajnym potencjałem i e, nawet w tych sparingach, no, w, w dwóch sparingach gdzieś tam strzeliliśmy już tych, tych bramek chyba siedem, e, dlatego dużo też czasu poświęcamy na, ogólnie na, na rozwój całej naszej gry jako drużyny, na, na, na łapanie tego zrozumienia, tego flow na boisku, bo to też jest bardzo potrzebne, ale, ale ten aspekt gry naszej jako cały zespół w defensywie i ten wysoki pressing i skracanie linii obrony, tak więc to są takie rzeczy, które, które poprawiamy, bo, bo w tamtej rundzie no, zdecydowanie to kulało.
Ty pamiętasz w swojej karierze taką sytuację, jaką teraz masz w Tychach, by w zimie no, wymienić praktycznie całą drużynę?
Pff, chyba nie. Chyba nie. No, zdarzały się, nie wiem, w Dinamo Zagrzeb też były momenty, że na tyle gdzieś tam finansowo ten zespół był, był mocny, że jak kogoś chciał i ktoś się w tamtej rundzie pokazał, to sobie kupowali trzech chłopaków na przykład z Ligi Chorwackiej, tak? I, ale że, że dziewięciu zawodników, no to, to przyznam się szczerze, że chyba pierwszy raz się spotykam, bo to raczej w letnich oknach transferowych jest taka wymiana, nie wiem, kończą się kontrakty, jakieś nieprzydłużenia, nie wiem, teraz jak mi się skończył kontrakt z Piastem Gliwice, to bodajże chyba też trzynastu czy czternastu zawodników odchodziło odchodziło z Gliwic, to też była nowa drużyna, która, która potrzebowała czasu na to, żeby to w końcu zapaliło, dlatego no, tak jest w piłce i czasami takie rzeczy się zdarzają. My też zawodnicy w tamtej rundzie nie pomogliśmy na tyle, żebyśmy byli wyżej w tabeli, dlatego na nie wszystko czasami my, my też mamy wpływ. My, my się skupiamy na tym jako, jako zawodnicy, że, żeby jak najszybciej jeden z drugim złapał ten flow na boisku, żebyśmy przede wszystkim jako drużyna dobrze na tym boisku funkcjonowali i, i zdobywali punkty, które są nam no, teraz bardzo potrzebne.
To doświadczenie zawodników, którzy do was w tym okienku przyszli, no nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale chyba ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o ten czas zgrywania się. Też wspominałeś już tutaj podczas tej rozmowy, że jak na dwa tygodnie to wygląda to całkiem obiecująco.
Tak, wydaje mi się, że jeśli chodzi o tych ofensywnych piłkarzy, to często jest tak, że, yy, że jak z kimś złapiesz flow na boisku, to to szybko widać, tak? Nie wiem, na przykład w wczorajszym sparingu, yy, czy to z Marcinem Listkowskim, czy, czy gdzieś tam, mówię tu o nowych zawodnikach, czy, czy z Bartkiem Barańskim, no to, to widać, że są zawodnicy, którzy, którzy mają bardzo dużo jakości. I mówię tutaj konkretnie o, o drugiej połówce, bo akurat graliśmy ze sobą. Ale zawsze ten, ten okres taki wdrożenia do drużyny, jak ktoś, ktoś jest doświadczony, no to już parę rzeczy w życiu widział i, i może jest taki bardziej otwarty i szybciej łapie też, łapie też kontakt. Dlatego naprawdę cieszymy się, że dołączył i do nas i Igor, i, i Paweł Łysiak, i no, każdy z zawodników, bo, Bo, bo są to przede wszystkim fajni, fajni ludzie, ale też bardzo dobrzy piłkarze, dlatego, dlatego wierzę w to, że, że mega nam pomogą po prostu.
To jeszcze jedna kwestia dotycząca trenera, bo sporo też osób zastanawia się, jaką charyzmę ma trener Łukasz Piszczek. Pamiętamy go z boiska, no ale jeszcze jeśli chodzi o trenera, to nie za bardzo go znamy.
No na pewno ogromna, tak, postać, jeśli chodzi o polską, o polską piłkę, no to nie wiem, obok Kuby Błaszczykowskiego i Roberta, no to, no to chyba taka jedna z, z większych i wydaje mi się, że yy, nawet ja, ja po sobie to, że jak się dowiedzieliśmy, że, że będzie trener Piszczek, no to mega byłem szczęśliwy, bo wiedziałem, że po prostu to, jakie on miał doświadczenia tak jakby w swojej, w swojej karierze jako piłkarz, yy, i, i to, z jakimi też trenerami pracował i to wszystko, to na pewno w dużej mierze pomoże nam jako, jako zespołowi, bo, bo też no, tak jakby jeśli tyle w życiu widziałeś, z takimi też trenerami pracowałeś, no to często się zwraca na, na, na takie rzeczy uwagę, które, które mogą być kluczowe w tym, żeby, żebyśmy my jako zespół rośli, żeby zawodnicy pojedynczy się rozwijali i wydaje mi się, że, że ogólnie wszyscy w drużynie tak to, tak to traktują i jak trener Piszczek, nie wiem, bierze jednego czy drugiego też młodego chłopaka i, i coś mu tłumaczy, czy nie wiem, jak grając jako prawy obrońca, czy, czy półprawy stoper, czy wahadłowy i nawet komuś gdzieś tam jakiś taki mały detal podpowie, no to, no to dla tych zawodników to jest naprawdę bardzo duża, bardzo duża sprawa.
Potrafi też odpowiednio skrócić dystans, zażartować, kiedy trzeba?
Tak, no oczywiście, że tak. No wiadomo, że, że trener tak jakby yy, jest z nami też krótko, tak? No bo to był miesiąc taki końcówki ligi, gdzie, e, gdzie my też byliśmy w innym składzie osobowym i to wszystko i teraz na obozie widać, że, że po prostu coraz więcej można gdzieś tam, e, jest tego czasu, że więcej spędzamy razem, bo i cały dzień na obozie i tak dalej, tak więc i takie rzeczy też, też się zdarzają, dlatego wydaje mi się, że na razie, na razie wszyscy są, wszyscy są tak jakby pozytywnie do tego nastawieni, ale, ale tak jak powiedziałem, no na koniec najważniejsze jest to, co będzie na początku lutego i, i my jako G K S od tego pierwszego meczu my musimy po prostu walczyć o to, żeby, żeby jak najszybciej piąć się w górę tabeli.
Franku, chyba czas na ostatnią część naszej rozmowy, a więc szybkie pytania.
Tak, szybkie strzały, tak, tak zwane sześć szybkich strzałów. Najlepszy piłkarz, z którym grałem w jednej drużynie.
Reprezentacyjnie czy klubowo?
Dowolnie.
A możesz i tak, i
Dowolnie.
No pewnie, urozmaicimy.
tak w sumie rozgraniczyć.
No to reprezentacyjnie wydaje mi się, że yy, no to też na pewno yy, Kuba Błaszczykowski, bo podobna pozycja co ja, yy, Robert Lewandowski, Piotrek Zieliński, ja zawsze patrzę na tych ofensywnych zawodników.
Łukasz Piszczek. <laughs>
A klubowo, klubowo wydaje mi się, że Dani Olmo, Bruno Petković i może rzucę jeszcze jednego z Turcji, co z nim grałem, Bakasetas, kapitan reprezentacji Grecji też.
Najlepszy piłkarz, przeciwko któremu grałem.
O, trochę ich było. Dembele, Phil Foden Rodri.
Największy talent, który poznałem, grałem w jednej drużynie, ale nie rozwinął się tak, jak mogłem się tego wówczas spodziewać.
To dobrze, drugą, drugą część pytania jeszcze dodałeś, bo <laughs> chciałem powiedzieć Joszko Gvardiol, ale, ale on, on się rozwinął. Wydaje mi się, że mieliśmy w Zagrzebiu takiego chłopaka, który trochę przepadł, a, a piłkarsko był niesamowity. Antonio Marin się nazywał. Chyba był
A w Polsce kogoś byś wskazał?
w Polsce?
Mhm.
No w Polsce no miałem okazję w, w moim roczniku, bo zdobywaliśmy Mistrzostwo Polski z Jagiellonią, yy, dziewięćdziesiąty drugi rocznik. Yy, ma trochę tych meczy w Ekstraklasie, ale, ale potencjał miał, wydaje mi się, na wielkie zagraniczne kluby i to się nazywał Karol Mackiewicz, zawodnik.
Najmocniejsza cecha trenera Łukasza Piszczka.
Charyzma.
Czy poradziłbym sobie jeszcze w Ekstraklasie?
W obecnej formie?
Mhm.
Myślę, że na luzie.
Które miejsce na koniec sezonu zajmie G K S Tychy?
Mocno optymistycznie. No chcielibyśmy być...
Albo realistycznie.
No nie, ja zawsze jestem, ja zawsze jestem realistą.
<laughs>
Powiem, że ósme.
Super. Damian, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Dziękuję Franku.
Dziękujemy pięknie.
Naszych widzów zachęcamy do zostawiania łapek w górę, subskrypcji, oglądania Betclic pierwszej ligi na T V P Sport. Jeszcze raz, Damianie, dziękuję i powodzenia w lidze.
Dziękuję serdecznie. Dzięki, dzięki wielkie.
Powodzonka.